A R N dot E U.
Witam w drugiej części naszego halloweenowego maratonu Martwego Zła. Jeśli nie widziałeś jeszcze części pierwszej, to ostatnia chwila, żeby ją nadrobić. Dziś zajmiemy się sequelem. Martwe Zło pojawiło się w kinach pierwszy raz w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, sześć lat po premierze części pierwszej. Jeśli nie przepadacie za flakami latającymi po ekranie albo nie lubicie horrorów, to nie oglądajcie. Zróbcie coś innego. Cała reszta do dzieła! Drugi film rozpoczyna się od resetu. Fani serii nie są zgodni, czy to remake, reboot, kontynuacja, czy drugi film dzieje się po pierwszym, czy pierwszy był tylko snem. Na nasze potrzeby załóżmy, że pierwszy film nie wydarzył się nigdy. Tak więc znów widzimy Asha, w tej roli ponownie Bruce Campbell, ponownie w samochodzie i ponownie w drodze do tej samej leśnej chatki. Tym razem jednak towarzyszy mu wyłącznie jego narzeczona Linda, grana przez Denise Bixler. Bez owijania w bawełnę trafiamy do domku, gdzie już w czwartej minucie Ash odkrywa znany nam już magnetofon. Tę historię znamy. W średniowiecznym zamku profesor Knowby znajduje demoniczną księgę, tym razem znaną jako Necronomicon Ex Mortis. Recytowana inkantacja budzi śpiące zło i zanim jeszcze zdążymy się rozsiąść wygodnie w fotelu, rozpoczyna się akcja. To, co tygryski lubią najbardziej. Linda zostaje wyciągnięta przez okno, a jej narzeczony zmuszony jest szukać jej w lesie. Tym razem reżyser nie ma nawet zamiaru bawić się w ciciu babkę. Linda atakuje Asha, a ten bez wahania dekapituje ją łopatą i zakopuje przed domem. To dopiero początek jego problemów. Zirytowana, niewidzialna siła obraca nim jak wskazówkami zegara i zmienia w zombiaka. Na szczęście wygląda na to, że truposzaki nie przepadają za światłem słonecznym i bohaterowi tymczasowo udaje się zachować skórę. Zbliża się jednak wieczór, więc Ash zwija manele i próbuje wydostać się z lasu. Hmm, déjà vu. Zmuszony do pozostania na odludziu i ścigany przez kamerzystę na rowerze, barykaduje się w chatce. Teraz przenosimy się na lotnisko, gdzie poznajemy Annie, graną przez Sarah Berry, córkę profesora z taśmy. Powróciła ona właśnie z kolejnej ekspedycji, podczas której znalazła kolejne zagubione stronice Necronomiconu oraz pradawny sztylet i wraz ze swym przyjacielem Edem, w tej roli Richard Domeier, planuje powrócić do chatki, by przekazać swojemu ojcu kolejne strony do tłumaczenia. Wracamy do Asha, do którego powoli zaczyna docierać cała sytuacja. Samogrające pianino budzi nie tylko wspomnienia byłej narzeczonej, ale również i ją samą. Albo i nie. No, no dobra. Głowa Lindy trafia do imadła w szopie, ale spokojnie i zgrabne ciałko przybywa z odsieczą. I piłą mechaniczną. Historia kończy się poćwiartowanym dziewczęciem, a Ash wraca do domu, gdzie wyposaża się dodatkowo w strzelbę. Dom jednak postanawia nie dać mu spokoju, zresztą on sam też nie.
Najgorsze jednak dopiero przed nim, ponieważ zło wpada na sprytny pomysł przejęcia jego dłoni. Teraz pozbawiony został obu kochanek! Dzięki. Dowcip roku. Wracamy do Annie, która od pana mechanika Jake'a, w tej roli Dan Hicks i jego laski Bobby Joe, granej przez Casey Weasley, dowiaduje się, że droga do chatki nie istnieje. Za drobną łapówkę obiecują jednak zabrać ich tam nieoznaczonym szlakiem. Znów jesteśmy z Ashem, który stara się rozwiązać sytuację swojej wściekłej dłoni, co prowadzi do serii komicznych scen rodem z rodziny Addamsów. Jeśli jeszcze łudziliście się, że oglądacie horror, możecie już przestać. Od tego momentu film przestaje nawet zachowywać pozory i staje się genialną czarną komedią. Jeśli miałbym wybrać jeden fragment, dla którego warto zobaczyć ten film, będzie to ta scena dobrze znana każdemu fanowi kinematografii. Brak alternatyw zmusza go do odpiłowania swojej kończyny i umieszczenia jej w bezpiecznym wiadrze. Oczywiście nie na długo. Nadchodzi czas bezowocnych polowań na łapkę. Teraz dopiero zaczyna się zły trip. Imprezę przerywa ekipa z lotniska, która dociera na miejsce i bierze Asha w obliczu licznych dowodów za mordercę ojca Ani i zanim zdecydują, co z nim zrobić, wrzucają go do piwnicy. Annie puszcza taśmę, z której dowiaduje się, że demony przejęły ciało Henriety, żony profesora. Ten w samoobronie zmuszony został do zamordowania i zakopania jej w piwnicy. Ups. Ash zostaje ocalony, a Henrietta po krótkiej szamotaninie zostaje ulokowana w piwnicy, gdzie stara się zagrać na uczuciach swojej córki i bo Ed też jest zombiakiem. I trzeba przyznać, że do twarzy mu z tym. Nim zdążymy się nim nacieszyć, zbiera kilka ciosów toporkiem i tyle go widzieliśmy. Jake uważa, że szlak, którym przybyli, zniknął, a chatka znów zaczyna wariować. Przed bohaterami pojawia się duch zmarłego profesora, który instruuje ich, że jedynym sposobem na pozbycie się klątwy jest inkantacja zaklęć z zaginionych stron. Bobby Joe poznaje następnie prawą rękę Asha i przerażona ucieka z domu w wyniku zamieszania. Czas na kolejną scenę drzewnego gwałtu! Tym razem tylko oralnie. W chatce Annie tłumaczy Ashowi zawartość stronic. Legendę o wybawcy z niebios, który wedle przepowiedni pozbył się zła w czternastym wieku oraz dwa zaklęcia. Pierwsze pozwoli nadać złu fizyczne ciało, druga zaś otworzy portal, przez który należy posłać je do nicości.
Jake uważa jednak, że oboje bredzą i grożąc im strzelbą wrzuca strony do piwnicy, by zmusić ich do poszukiwań swojej dziewczyny. Zamiast tego znajduje tylko śmierć i zgrzytanie zębów z ręki demonicznego Asha. Ha! Tego nie przewidzieliście, co? Dziewczyna ekwipuje swój sztylet plus trzysta procent obrażeń zadawanym nieumarłym i stara się zaskoczyć Asha, ale nie Chuck! Chwilka. Ten dowcip już przerabialiśmy. Ani zaciąga rannego do pokoju, ale niestety nie udaje jej się go upilnować. Auć. Uuu. Jest też i nasz ulubieniec. Potęga miłości i rekwizytu z pierwszego filmu pokonuje wewnętrznego demona. Jedyne co pozostaje, to wybrać się do piwnicy i odnaleźć strony. Ash staje się teraz najzajebistszym facetem w historii wszechświata, wmontowując sobie w miejsce ręki piłę mechaniczną. Chuck Norris może się schować.
Groovy.
Nie trudno zauważyć, że jest tu kompletnie inną, pewną siebie maczowską postacią niż przerażony kartonowy nastolatek z jedynki. Ashley bezproblemowo zgarnia wszystkie strony i podaje je Ani, by ta mogła pracować nad inkantacją. Następnie sam kopie rzyć babci Heni jak kompletny badass.
Swallow this.
Nie podoba się to Belzebubowi, czy ktokolwiek kieruje tą operacją i wprowadza do akcji Enty. Ani próbuje dokończyć inkantację, niestety sama zostaje zasasynowana przez prawicę Ashleya. Resztką sił udaje jej się otworzyć portal i wessać prastare zło. Niestety nie ma komu go zamknąć, więc wessany zostaje również nasz bohater, trafiając do czasów średniowiecza, gdzie na dzień dobry odgrywa bohaterską scenkę z legendy zapisanej w księdze. Koniec. Zanim powiem cokolwiek innego, pozwólcie, że powiem to. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, obejrzyjcie ten film. Nie ma takiej mocy w internecie, która streściłaby zajebistość tego, co dzieje się na ekranie w dziesięciu minutach. Zamiast nudnego wymoczka dostajemy kozackiego Asha. Zamiast nudnawej fabuły, porządną dawkę humoru i niezliczone zapadające w pamięć sceny. Być może nie jest to humor najwyższych lotów, ale zdecydowanie jest to jeden z najlepszych popcorniaków do obejrzenia z przyjaciółmi przy piwku. Ma wszystko to, co powinien posiadać dobry film klasy B. Wersję na D V D można dostać za grosze, ale dla koneserów dostępna jest również wersja na Blu-ray. Dla każdego coś miłego. Ale to jeszcze nie koniec, ponieważ w następnym odcinku zajmiemy się trzecią częścią trylogii. Jedni uważają ją za najlepszą część serii. Inni twierdzą, że to tytuł niegodny tytułu Martwe Zło. Następnym razem staniemy twarzą w twarz z Armią Ciemności. Do zobaczenia!